Planujesz wyjście do restauracji, ale nie umiesz jeść nic innego oprócz kebabów, to wybierz się do restauracji Bona w Lublinie, która znajduje się tuż obok ogromnego parkingu przy Placu Zamkowym. Lafa z baraniną, pod tą nazwą kryje się lawasz z sążnistą baranią koftą. Drobno posiekane warzywa, przede wszystkim pomidory pokrojone w malutką kosteczkę, sprawiają, że każdy kęs zawiera wszystkie dodatki oraz idealnie przyprawione mięso, tworząc w ustach piękną harmonię, której wydźwięk podbija lawasz, którego to konsumowanie oświeciło mnie, że nigdy wcześniej nie jadłem tak dobrego cienkiego chlebka. Sama porcja jest duża i można się nią najeść do syta. Całości dania dopełniają równie smaczne dodatki, czyli frytki oprószone solą i kolendrą oraz delikatny sos. Cena wydaje mi się adekwatna do jakości, jak i całego anturażu pięknej restauracji Bona. Jednak nie wiem czemu, ale po mojej wizycie już od jakiegoś czasu nie mogę znaleźć tej pozycji w menu restauracji. Czyżby lafa zniknęła nie tylko z mojego talerza? Oby nie!